Cześć, witajcie, to ja mister Terols, a to już jest drugi odcinek najlepszych gier w przeglądarce. Ta gra nazywa się Apple Shooter. Shooter, zagramy. Linku wam teraz nie podam, bo gra jest dostępna na przegląda. Na no Google App Store, dobra. To pierwszy level od nowa. Pyk. I pyk. Kiedyś doszłem do szóstego levela. Ku... Co ja dzisiaj cela w to jabłko nie mam. Albo się zabawię. Kurde. Teraz za blisko. Ej, nie tak. Albo dobra tam. Psz. Teraz za mocno. Dobrze. I boom, headshot. Oj, dobrze mi idzie. Czwarty level. Panie i panowie, na waszych oczach właśnie nie przebiłem wcale żadnego rekordu. Dobra, kontynuuję, to są właśnie high showcase i tak dalej, dobrze. I to by było na tyle z tego odcinka. Wiem, był naprawdę, ale to krótki. Chociaż dobra, jeszcze raz zagramy, żeby nie było, że taki krótki odcinek. Że po co takie krótkie odcinki nagrywać? Co zrobimy z niego jaja? Uuu, stopę. Kryt w stopę. Uuu. To on tak pada. Brzuchol to było. To, tego nie było. Psz. Nogi. Uuu, tego to było. Pod głowę. I w głowę. A jeszcze. Jeszcze spróbuję coś zrobić. Tylko nie mogę zbytnio powera dawać. Żeby mi to wyszło. Albo dobra, zabawimy się w ruskie mam talent. Drz. Kurde, nie udało się. Brz. Ruskie mam talent. Dobra. To już koniec będzie tego odcinka. W tym odcinku to na tyle. No, żegnamy się właśnie teraz. Cześć!